Mazury, zielone płuca Polski. Pięć dni pełnych przygód dla rodziny trzechosobowej. Zanurz się w przyrodę, jeziora i atrakcje Mazur. Dzień jeden. Przyjazd do Mikołajek. Zakwaterowanie w kameralnym kurorcie. Spacer po porcie jachtowym i wiosce żeglarskiej. Lody i pamiątki dla dzieci. Wieczorem ognisko nad jeziorem lub rejs motorówką. Ceny: domek czterysta pięćdziesiąt złotych, motorówka trzysta złotych, lody trzydzieści złotych, pamiątki pięćdziesiąt złotych. Dzień dwój. Rejs statkiem do Giżycka przez malownicze jeziora Mazur. W drodze wieża widokowa w Mikołajkach. Piknik na łące z kanapkami. Wieczorem kręgle lub minigolf. Ceny: wieża piętnaście złotych, kręgle dwieście cztery złote, nocleg siedemset trzydzieści złotych. Dzień trzy. Wycieczka do Parku Dzikich Zwierząt w Kadzidłowie. Zwiedzanie twierdzy Boyen w Giżycku i spacer po moście obrotowym. Kolacja w lokalnej tawernie z rybą z Mazur. Ceny. Park sto pięćdziesiąt złotych, twierdza siedemdziesiąt pięć złotych, kolacja sto dwadzieścia złotych. Dzień cztery. Rano kajaki lub rowerki wodne na jeziorze. Zwiedzanie Zamku Krzyżackiego w Rynie. Skansen w Owczarni. Pokaz życia dawnych Mazurów. Ceny. Kajaki dwadzieścia złotych, skansen pięćdziesiąt pięć złotych. Dzień pięć. Krótki rejs gondolą w Mikołajkach lub wizyta w akwaparku. Zakupy pamiątek na stoiskach, magnesy, drewniane żaglówki, koszulki. Spacer po lesie nad jeziorem, szukanie grzybów i jagód. Ceny, gondola trzydzieści złotych. Cała wycieczka dla rodziny trzechosobowej, dwa tysiące siedemset czterdzieści pięć złotych. Koszt na osobę, ok, dziewięćset piętnaście złotych. Mazury, idealne miejsce na rodzinne wakacje. Końcowe podsumowanie, krótkie. Wycieczka dla rodziny trzyosobowej, dwa tysiące dziewięćset czterdzieści pięć złotych, ok dziewięćset piętnaście złotych U S. Długość, pięć dni. Zakwaterowanie, domki w Mikołajkach i Giżycku. Atrakcje wodne i lądowe dla dzieci i dorosłych. Najlepsza pora, lato i wczesna jesień. Mazury, niezapomniane wakacje wśród jezior i przyrody.